Panowie ready? Witam serdecznie trenera Stali, pana Rolanda Thomasa. Panie trenerze, bardzo proszę o podsumowanie spotkania.
Tak, no na pewno cieszymy się bardzo z tego zwycięstwa. Ja powiedziałem zespołowi, że jedna jaskółka wiosny nie czyni i zrobiliśmy dopiero dzisiaj malutki kroczek w tej naszej dalszej drodze. Jeżeli chodzi o mecz, to w pierwszej połowie myślę, że zespół z Łagowa momentami był po prostu od nas zdecydowanie lepszy, fragmentarycznie dochodzili do sytuacji. Bardzo dobra dyspozycja dzisiaj naszej, naszej defensywy, Mikołaja Smyłka w bramce. Nie, do, nie, nie doprowadziła do tego, że, że straciliśmy bramkę i bardzo się z tego cieszę, że zagraliśmy na zero z tyłu. Mimo to, że Łagów gdzieś tam stwarzał sobie sytuację, my graliśmy to, co no może nie, nie przez cały mecz, ale przez większość tego, tego spotkania graliśmy to, co ja bym chciał, żeby zespół grał, czyli cierpliwie utrzymywaliśmy się przy piłce, budowaliśmy i dzięki temu zdobywaliśmy teren, zdobywaliśmy przestrzeń i mogliśmy e, sytuacje, które nam się zdarzały, wykorzystywać.
Bardzo dziękuję, panie trenerze. Proszę o pytania.
Mariusz Gol. Panie trenerze, pan mówi o dobrej dyspozycji obrony. Ja uważam, że w pierwszej połowie była fatalna. To dzięki bramkarzowi nie przegrywaliśmy zero cztery. I stąd chyba ta zmiana yy, Kurowskiego, prawda?
Nie zgodzę się tutaj co do tego, co pan mówi. W mojej ocenie nie, nie broni tylko jakby bramkarz, ale też bronią wszyscy zawodnicy i oczywiście fragmentarycznie zgadzam się, że, że nie wyglądało to tak, jak powinno. Niemniej jednak większością, w większości czasu tego meczu e, uważam, że, że w defensywie zagraliśmy dobre spotkanie. Tak, tutaj podjęliśmy taką decyzję, żeby, żeby Władka zdjąć. E, czasami te decyzje nie są łatwe dla piłkarzy, tak samo jak, dla, jak i dla trenerów, ale musieliśmy, musieliśmy taką decyzję, taką decyzję podjąć. Władek to jest bardzo dobry piłkarz, mimo tego, że teraz ma może troszeczkę słabszy moment, ale ja, ja nadal w niego wierzę, to jest bardzo dobry zawodnik i wierzę też w to, że będzie w stanie się z tego swojego, nie ukrywam, trudnego momentu podnieść.
Proszę o pytania.
Trenerze, Bartłomiej Kiełbasa w Chełmie już po, pokazał, że potrafi grać w piłkę, dzisiaj tylko potwierdził. Jak się okazuje, to trafiony transfer.
Tak, tak jak mówiłem wcześniej, w momencie, kiedy pytano mnie o, o Bartka, jest to bardzo dobry transfer, jest to transfer, który nas wzmocnił zdecydowanie, bardzo się cieszę i jeszcze raz dziękuję panu Zielińskiemu za to, że, że, że przyłożył dużą rękę do tego, żeby Bartek tutaj z nami był. I tak jak mówiłem, no kadra, kadra jest naprawdę szeroka, jest, jest rywalizacja na każdej pozycji i jeżeli tacy zawodnicy jak Bartek Kiełbasa przychodzą do nas, to trzeba się z tego cieszyć.
Trenerze, czy to jest początek dobrej pasy Stalówki? Już kolejne spotkanie w Krakowie z Cracovią. Na pewno nie będzie łatwo, bo to drużyna, bo to drużyna jednak z Ekstraklasy.
A ja, ja podchodzę do tego bardzo spokojnie i z ogromną pokorą, bo powiedziałem też w szatni zespołowi, że dzisiaj zrobiliśmy mały krok i I my jeszcze mamy bardzo dużo rzeczy, nad którymi musimy pracować, zarówno w ofensywie, jak i w defensywie. Mam nadzieję, że, mam nadzieję, że weszliśmy, że ten mecz przyczyni się do tego, że wejdziemy na te dobre tory, ale zdecydowanie na ten moment na tych dobrych torach jeszcze nie jesteśmy. I przestrzegłem zespół i też przestrzegam wszystkich. Myślę, że nikt tutaj w Stalowej Woli nie będzie popadał w hura optymizm i też, żeby wszyscy, żebyście wszyscy Państwo mieli świadomość, że my też jako zespół, jako sztab nie popadamy w hura optymizm. Cieszymy się oczywiście z tego, ale wiemy, że to jest mały krok.
Proszę bardzo, kolejne pytania.
Jak pan trener zareagował na transparenty, które dzisiaj zawisły na, na sektorze, które zajmują zazwyczaj kibice gości?
Nie zareagowałem w żaden sposób. Kibice mają prawo, mają prawo wykazywać swoje niezadowolenie, czy to robią w formie transparentów, czy w innej formie. Takie jest święte prawo kibiców.
A jak pan się odniesie do, do tej sytuacji, która była wczoraj, ponieważ kibice poinformowali, że był, mówiąc kolokwialnie, wjazd do szatni?
Czy jeżeli, jeżeli kibice tak poinformowali, to, to, to należy im wierzyć, że tak było. E, takie sytuacje, takie sytuacje się gdzieś tam zdarzają, że, że kibice przychodzą, rozmawiają z zespołem.
Czy pan już doświadczył tego w karierze?
Takie, takie jest ich. Tak, doświadczyłem to kilkukrotnie w Łodzi i tutaj też taka sytuacja się przydarzyła, niemniej jednak nie było to spotkanie, w którym po prostu kibice wyrazili swoje niezadowolenie i tyle.
Czyli już pan miał do czynienia z taką sytuacją, nie, nie pierwszyzna.
Tak, miałem takie, mia-, miałem do czynienia z taką sytuacją, mówię, kilkukrotnie i, i ta sytuacja w żaden sposób mnie nie za, jakby zszokowała. Ja się bardzo cieszę, że zespół na to dobrze zareagował, że mimo tego wszystkiego, co się gdzieś tam działo w tym tygodniu, zespół pokazał po raz kolejny, że, że jest naprawdę drużyną i mam nadzieję, że w kolejnych meczach, i głęboko w to wierzę, że tak będzie, ut-, utwierdzimy tylko w przekonaniu wszystkich, że Stalówka wraca na dobre tory.
Proszę bardzo, kolejne pytania. Nie ma pytań, dziękuję trenerowi, dziękuję dziennikarzom.
Dziękuję bardzo.
Zapraszam na kolejne spotkanie i kolejną konferencję. Dobra, ja mam donośny głos. Włącz sobie mikrofon. Jest włączony. Już teraz słychać, tak. Dzień dobry, witam serdecznie na konferencji prasowej po meczu Stal L K S Probudex Łagów. dwa do zera zwycięstwo Stali. Witam serdecznie trenera gości, pana Ireneusza Pietrzykowskiego. Witam dziennikarzy. Panie trenerze, bardzo proszę o podsumowanie spotkania.
Na pewno takie spotkanie, które musiało się podobać, bo bardzo dużo e, się działo pod jedną i pod drugą e, bramką. No, niestety a w pierwszej połowie, kiedy tak naprawdę powinniśmy ten mecz zabić, bo cztery dobre sytuacje do, do strzelenia bramki, a nie potrafiliśmy ich skończyć i, i, i później błąd, który skutkował, skutkował bramką na, na jeden zero i no już zaczęło być trudniej, tak? Mieliśmy dobry moment w drugiej połowie, ale no, Stal jest za dobrym zespołem, żeby wtedy, kiedy zostawia się tej przestrzeni dużo, żeby, żeby nie, nie, nie skorzystała z tego. Znowu zaatakowaliśmy większą ilością ludzi, strata bardzo wysoko, kontra i, i dwa zero. Na pewno żal, bo wydaje mi się, że, że nie zasłużyliśmy tu dziś na, na porażkę, no ale tak, tak wygląda piłka nożna. Ten, kto strzela, ten wygrywa.
Dziękuję, panie trenerze, i bardzo proszę o pytania. Nie mamy pytań, dziękuję bardzo.